Na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć.
Lucha taka, a ten lata jak...
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart.
No, ile mam czekać?
Czuję przeciąg. Tutaj powinno być wyjście. Zresztą gdyby nie było, Smart by nas tu nie skierował. Na tych ścianach musi być coś, co otwiera jakieś ukryte przejście.
Novigrad był kiedyś wolnym miastem nie tylko z nazwy.
Dlatego po masakrze w Loc Muinne czarodzieje przybywali tu masowo. Myśleli, że schronią się tu przed siepaczami Radowida, ale wpadli z deszczu pod rynnę. Novigrad leży na pieniądzach, a do prowadzenia wojny potrzeba trzech rzeczy. Pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. Dlatego likwidują magów, konfiskują ich majątki. W następnej kolejności wykończą nieludzi. Elfy mieszkają w slumsach, ale krasnoludy mają wiele do powiedzenia w finansach. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cerę.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
Jesteś kupcem, więc wiesz, na czym polega handel.
Oczywiście, dobra praca, dobra płaca.
Połowa z góry, połowa po zakończeniu roboty.
Stawiasz wysokie żądania.
Jestem wiedźminem i wiem, że ludzie co innego mówią przed, a co innego po wykonaniu zlecenia.
W porządku. Macie tu pierwszą ratę.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów. Ja się zajmę jedną połową pomieszczenia, a ty drugą. Szukamy newralgicznych miejsc.
Hmm. Wiem, gdzie newralgiczne miejsca mają mantikory, ale stada gryzoni?
Ja też wolałabym siedzieć teraz w Radzie Królewskiej, ale zabili mi króla. Szukaj szczelin, odchodów.
A jak już porozkładamy te kadzidła, to co?
Rzucę zaklęcie i szczury same wyjdą.
A bez kadzideł nie możesz tego zrobić? Nie chce mi się szukać szczurzych kup.
Nie marudź.
To chyba odpowiednie miejsce. Nie podoba mi się ten typ.
Brandon? Mnie też. Jest stanowczo za tłusty.
Poza jego urodą nie podoba mi się to, że nie chciał się targować.
Widocznie bardzo mu zależy na odszczurzeniu.
Triss to jest kupiec. On żyje z tego, że się targuje.
Gdybym zwracała uwagę na takie rzeczy, umarłabym tu z głodu.
Wydaje mi się, że powtykałem to w każdą dziurę.
W takim razie przygotuj się na fajerwerki sztuki magicznej. Zaraz aktywuję kadzidło zaklęciem i będziemy mieli chwilę. No? Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Znałem kiedyś człowieka, który na wszystko reagował kpiną.
Zdrowe podejście. Na pewno dożył późnej starości.
Kiedyś musieli mu amputować obie nogi. Przykra sprawa. Stwierdził, że to nawet lepiej, bo go już nigdy nie będą bolały.
Doskonale rozumiem tego człowieka.
Wiem, tyle że on oszukiwał samego siebie.
Miał lepsze wyjście?
Każdemu zdarza się łgać, ale oszukiwanie siebie to ucieczka, która prowadzi donikąd.
Czasami trzeba uciec, żeby zapomnieć. Twój znajomy mógł rozpamiętywać, że nie ma nóg, ale od samego lamentu nowe by mu nie wyrosły. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Yen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Yen?
Wszystko w porządku.
To dobrze.
A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało. Umówmy się, że twoich przyjaciół tu nie było. Zapłacisz drugą ratę i rozstaniemy się w pokoju.
Nie ty będziesz mi stawiał warunki.
Nie wtrącaj się. Chcemy tylko czarodziejki.
Obawiam się, że będziecie nas musieli wziąć w pakiecie.
Geralt!
Twoja wola.
Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.
Zabiję cię, ty. Dwóch stron podejdźcie!
Skończmy to!
Zabiję cię, ty.